Witamy Państwa na pokazowym karmieniu foki.
Na biegi.
Nasza foka na imię ma Dawid. E, ma szesnaście lat. Dawid przyjechał do nas z Warszawy sześć lat temu. Od trzech lat prowadzone są z nim tak zwane treningi medyczne, czyli to, co widzimy. Pokazowe karmienie inaczej nazywamy treningiem medycznym. Jest on nam konieczny, aby fokę można było zobaczyć dokładnie, zajrzeć mu do oczu, do pyska, zobaczyć, czy się gdzieś nie zadrapał. Do takiego treningu potrzebny jest gwizdek. Dawid reaguje na gwizdek, dwa krótkie gwizdki, to jest informacja, że rozpoczynamy trening. Jeden krótki gwizdek to jest informacja, że polecenie zostało prawidłowo wykonane, a gwizdek długi kończy trening. Potrzebny nam też jest target, to jest to urządzenie na kiju.
Ja.
Target po angielsku znaczy cel i to jest cel, na którym foka skupia uwagę. Foka jest inteligencją zbliżona do psa domowego, możemy ją nauczyć takich samych rzeczy. Foki, kiedy się rodzą, są śnieżno-białe, kiedy żyją sobie w naturze. Mama foka wypływa na ląd, tam rodzi swoje młode, one z mamą przebywają około pięciu tygodni, bardzo intensywnie wtedy rosną. Przybywają około dwóch kilogramów dziennie, dlatego że mleko foki jest bardzo tłuste, <clears throat> posiada nawet pięćdziesiąt procent tłuszczu w swojej zawartości. Po około pięciu tygodniach wpływają do wody i są gotowe do samodzielnego życia. Dawid mieszka tutaj sam, dlatego że nie może mieszkać z innym samcem, dlatego że mogłyby sobie robić krzywdę, one by mogły walczyć. A nie może tutaj mieszkać z foką samicą, dlatego że mogłyby się rozmnożyć. A rozmnażanie fok szarych w warunkach ogrodów zoologicznych jest w tej chwili zabronione przez ministra środowiska, dlatego że wbrew pozorom takich fok mamy w Polsce za dużo i takie nie ma dla nich miejsca w ogrodach zoologicznych, dlatego że muszą być określone warunki spełnione do tego, aby mieć w ogrodzie zoologicznym fokę szarą, a do naturalnych warunków nie możemy foki szary, fok szarych urodzonych w niewoli wypuścić, dlatego że one nie nauczone żerowania po prostu by sobie nie poradziły, by nie, nie, nie zdobyły sobie, dla siebie jedzenia.
To y, zadanie, y, ta komenda, którą teraz widzimy, to jest y, komenda czekaj. To jest bardzo trudne dla foki, dlatego że ona musi y, ćwiczy w ten sposób swoją cierpliwość. Widzi, że coś się dzieje, a, a nie może się ruszyć.
Nos w sos.
Nos w sos, nos w target. <laughs>
A to długo trzeba ją uczyć tak, żeby tak posłuszna.
Trzy lata są z, nim, z nią prowadzone treningi, aczkolwiek on, on się cały czas uczy nowych rzeczy. Bardzo szybko, bardzo szybko. Dzisiaj kupiliśmy mu, e, o Jezu, takie okrągłe coś jak dla psów Ringo, <laughs> więc będziemy go uczyć e, rzucać mu Ringo i żeby, żeby na pysku przynosił to Ringo.
Na nosie, tak.
E, jeżeli coś wykona dobrze i dostanie za to rybę, to w momencie, e, w momencie załapuje, że się tak wyrażę.
Aha.
A jak nie wykona dobrze, to nie dostaje?
To nie. Była kiedyś to taka sytuacja, że zostawiliśmy omyłkowo, znaczy to akurat mi nie było, była furtka otwarta i dzieci weszły i rzucały mu rybę tak po prostu za nic, tak?
A jednak.
I przez dwa tygodnie był, nie, nie dało się z nim współpracować.
Aha.
On po prostu musi wiedzieć, że, że tylko dostaje nagrodę za coś, co robi dobrze, tak?
Piłkę aportuje.
Tak, widzę. On tu jest sam? I tak
Tak, tu jest sam
Pani
może być?
pan.
Tak, ja
tłumaczyła właśnie.
Ja tutaj
przepraszam,
Mm.
mówiłam, bo pani dopiero doszła, nie może być tu, nie może być tutaj brawa, tak, właśnie.
doszłam dopiero. <laughs> No może mi powtórzy, proszę cię.
Nie może być tutaj z samcem, dlatego żeby się gryzły. Nie mogą być tutaj dwa samce.
Aha, rozumiem.
A nie może być tutaj z samicą, dlatego że nie możemy w tej chwili fok szarych rozmnażać w niewoli. Dlatego, że żeby je umieścić w ogrodzie zoologicznym, to ogród zoologiczny musiałby mieć tak, fosę takiej wielkości, jak my tutaj mamy.
Ojej, rzeczywiście.
A nie może, a nie możemy takich fok szarych urodzonych w niewoli wypuścić do naturalnego środowiska, dlatego że nienauczone żerowania po prostu nie znalazłyby sobie jedzenia, tak?
To jest nasza bałtycka foka szara, tak?
Tak.
Ach, jaki piękny.
Dawid był w Warszawie z, razem z innymi fokami.
Brawo, Dawid.
Tam został tatą, a tutaj mieszka sobie sam. Ale to jest takim pupilkiem wszystkich opiekunów, że nie czuje się tutaj samotny.
Tak.
Bardzo inteligentny.
A to on tyle pożywienia potrzebuje, że aż cztery razy dziennie jest karmiony?
E, no, on jest tu przepasiony generalnie.
Co widać?
To widać.
Znaczy teraz tak źle nie wygląda. Zimą jest znacznie więcej, od dziesięciu do dwunastu kilogramów ryby.
No wiadomo.
W tej chwili latem nie potrzebuje tyle, nie?
No tak.
On już znacznie schudł, bo teraz waży w okolicach dwustu kilogramów, a zimą waży tak dwieście czterdzieści. Ciężko mu tutaj było wyjść, nie?
A dwieście kilo to faktycznie.
Także w tej chwili je od pięciu do siedmiu kilogramów to jest maksimum.
Aha.
Już skończone, już się nie pokażę teraz.
Weźmie tam do siebie, to może prościej, bo ja w poniedziałek będę, to najwyżej jak
Czy myśmy wstali tu wcześniej i on tak tutaj przepływa i wypływa, żeby złapać powietrze.
Chyba, że, chyba, że pan chce zostawić ten tam u siebie w sklepie, to tak czy siak to ja podjadę do sklepu.
Opływa tam i chyba w tamtej stronie znowu łapie, wyciąga nosek tylko i kawałek łba.
On, proszę panią, może wytrzymać pod wodą około trzydziestu minut. Od dwudziestu pięciu do trzydziestu minut musi się wynurzyć, nabrać
No a będzie pan ten, tak koło szesnastej wtedy u siebie tam na Orliskowej?
Tak, jasne.
powietrza i wtedy, no,
I znowu trzydzieści.
I on tutaj to robił dość, dość tak systematycznie, z jednej
może.
No, to, to może lepiej niech pan zostawi tam w sklepie.
strony i z drugiej strony. Przynajmniej w tym czasie, co myśmy go obserwowali.
Bo to wtedy, wtedy ja sobie...
To jest bardzo inteligentne zwierzę, wystarczy mu spojrzeć w oczy.
No, no, to ja sobie wtedy podjadę i, i wezmę i trzeba będzie się tam umawiać, czy pana będzie, czy nie
Mówię, jego się szkoli podobnie jak nasze pieski, tak samo.
No dlatego niestety występują również niekiedy w zoo, w ogrodach tych,
będzie, bo w sklepie przecież zawsze będzie.
W cyrku.
w cyrku.
Mhm.
To dziękuję bardzo.
Niestety.
Niestety. Jak zresztą wszystkie inne zwierzęta, niestety.
Nurkują do siedemdziesięciu metrów w głąb morza, podróżują tak do tysiąca kilometrów w poszukiwaniu pokarmu. Ogólnie nawet widać po nim, po, po pysku, nie, że to sierść to taka z pyska, nie? Podobny do pieska, ale mimo tego wiele cech, tak samo widzi w trzech kolorach, jak, jak pies, nie?
Jak pies.
No i mówię, ta inteligencja, niesamowita inteligencja. Wystarczy jedno dobre wykonane polecenie, nagroda i on już pamięta. No. Tylko najważniejsze w tym jest, no, trener musi być też odpowiedni, on musi wiedzieć, o co mi chodzi. Nie mogę ja się gubić, bo jak ja się pogubię, to on już w ogóle, nie? To wiadomo, no.
No nie, no między wami musi być porozumienie, cudów nie ma. Ja sobie mogę gwizdać i on i tak mnie nie posłucha przecież.
No on się też gwizdnie.
<laughs> Tak.